SEXEDpl to ruch, który buduje przestrzeń dla otwartego dialogu na tematy związane z edukacją seksualną.
Czy badałeś się na HIV?
Warto jest się odpowiednio przygotować.
My jesteśmy ludźmi i należy robić to, co czujemy i że czujemy z tego przyjemność, nie robiąc krzywdy nikomu.
Audiobook już jest dostępny.
Nasze ciało nie jest opakowaniem, tylko częścią nas samych. Dbajmy o nie, zamiast je oceniać i krytykować.
Tonight I'm feeling.
Masz?
Mam.
I'm feeling me.
Most importantly, in the last 2 years, SEXEDpl became a support platform for thousands who previously had none. Zapraszam na TikTok SEXEDpl.